Hej, witajcie, tutaj Lukas w kolejnym materiale z gry Titanfall dwa. E, dzisiaj zaprezentuję wam chyba trzy mecze, nie pamiętam jaki tam jest stosunek wygranych do przegranych, zapamiętałem tylko, że były masakracje. Zarówno ja byłem masakrowany, jak i ja masakrowałem, <laughs> więc e, to jest dość ciekawe. Tryb jest tam obrona punktów, gram z, e, nie z popilaczem, czemu z popilacza otworzyłem? Kationą dzisiaj sobie pogrywam e, na tym trybie, fajny bot, fajny, chociaż tam, no ja już za bardzo się przyzwyczaiłem do tych wszystkich innych e, botów, że tak powiem, tytanków e, moich ulubionych. E, jak zwykle, jeżeli wam materiał się spodoba, to zachęcam do pozostawienia lajka zarówno albo teraz, jeżeli jesteście stałymi widzami, wiecie, że robię dobre materiały, albo na końcu, jeżeli jesteście nowymi widzami, nie wiecie, że robię dobrych materiałów. E, no nic, zapraszam was do oglądania. No i lecimy, skok do miejsca docelowego. Tytan Kationa, jest przejmowanie punktów. Normalnie bym tutaj grał defensywnie, czyli zajął jakiś punkt i tam siedział do zwycięstwa.
Skupcie się, walczcie i wygrajcie.
Jest to najskuteczniejsza taktyka w tej walce.
Przejąć i utrzymać oznaczone cele.
Ale tym razem spróbuję pograć bardziej ofensywnie, co nigdy mi nie wychodziło. Czyli ja będę starał się przejmować te punkty naszych przeciwników jak najszybciej.
Wróg przejął A, C przejęty.
Wcale mnie to nie dziwi, że przyjął A. Mam nadzieję, że mnie nie zauważył, bo mi to plan popsuje wtedy. Aj, kurde, zapomniałem, że kontrol. Kurde. Wypatrzył mnie jednak, dobra. A, on tu był schowany. No nic, jeszcze raz trzeba polecieć.
C wzmocniony. Dobra robota.
Bo tak to siedziałbym na C <laughs> i boostował go do drugiego poziomu.
Wróg wzmocnił A. Przejmijcie go.
Tak jak oni zboostowali ten A, ale spokojnie, my się tam też zaraz wybierzemy.
Przejęto B.
Nienawidzę kamperów, kuźwa, ja nienawidzę kamperów.
Wróg przejął C.
Naprawdę? Co to za typ?
B wzmocniony.
Wylogowało go?
Dobra robota.
To ja tu biegam jak ten szalony. No a to A nam, C nam przejmą, kuźwa. No nikt nie broni, jak ja nienawidzę takich teamów.
Wzmocnił C.
Jak ten, który obecnie mamy. Po prostu debile.
Przejęto A.
Dlatego zazwyczaj ja jestem tym broniącym, bo nikt tego nie robi. Wszyscy biegają od punktu do punktu, bo za to się najwięcej się dostaje punktów za przejęcie, tak? Nie wiem, czemu mi to samo zmienia bronię. Czy mi myszka szaleje, czy o co chodzi.
A Wzmocniony. Świetna robota.
Ale tak w, w ogóle czasowo tutaj, to najlepiej chyba wychodzi obrona, bo za to dostaję co kilka procent punkty też.
Mamy pełną kontrolę.
O, i zrzucił na mnie tytana. Znaczy nie tytana, tylko tytana tutaj pod las, nieważne. E, czekajcie, A przejmują C, B, B jest do przejęcia. C umacniamy, czyli ktoś tam jest z naszych. A widzę, że toczy się walka o B, taka stricte do mocna.
Wróg przejął A. Przejęto B. C wzmocniony. Dobra robota.
Gdzie to jest B do przejmowania? Ja nigdy na ten B nie chodzę, więc nie wiem, gdzie on jest. Ja jestem przy tym B? A, tutaj jest.
Wygrywamy to starcie. Nie odpuszczaj, pilocie.
Macie wieżyczkę.
B wzmocniony. Dobra robota.
Dobra, na A trzeba byłoby lecieć. Tam się umocnili. Zróbmy im kupę. Kurka, co z ty... Czemu mi wybiera non-topper z automatu tą broń? Też zauważyłem, że na niektórych planszach, czego nie widziałem wcześniej, że jest jeszcze jakaś broń specjalna. Czego totalnie nie widziałem nigdy. A to zauważyłem dopiero przy ostatnich kilku rozgrywkach. Ha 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 ha. I ride you, motherfuckers.
Imponujące ruchy. Kończ to. Przygotować się na zrzut Tytana. Wróg wzmocnił A.
Kurde, nie zabiłem go? Teraz powinno mi gdzieś zrespić obok mojego tytana. Ale chyba nie wyszło. Bo mój tytan jest daleko dość. Dobra, muszę mu dać.
Przyjęłam. Podążam za tobą, pilocie.
Niech się wycofa jak najszybciej do mnie.
Namierzam pilota rozszczepiaczem.
Bo tytany są głupie jakby co.
C wzmocniony. Dobra robota.
Ale mój tytanek jest dobry, mój tytanek jest śliczny, mój tytanek jest piękny. Zabijemy ich wszystkich.
Nasz tytan zniszczony.
Nasz tytan zniszczony.
Przejęto B. Wygrywamy to starcie.
Fuck you!
Nie odpuszczaj, pilocie.
Uwaga, atak wrogiego pilota.
B wzmocniony. Dobra robota. Wróg przejął C.
Wzrost poziomu zagrożenia. Grupa tytanów w wytarciu. Krytyczny poziom uszkodzeń. Włącz system obrony. Przewaga wrogich panelów front opcji.
No, po mnie, dobra. O, ja tym tytanem to kiedyś lubiłem sobie pograłem. Jest taki fajny przeciwko piechocie. Teraz obecnie nie jest, należy do moich ulubionych, odkąd mam tamtego innego, którego nazwy teraz totalnie nie pamiętam.
C przejęty.
Dobra. C przyjęte, boostują A nie jest przyjęte. No to chodźmy do A. Spróbujmy ten A przejąć. Tam widzę, że jest taka ostra walka się dzieje. Wow! O, to mnie w, w, w kiepskim momencie złapał. No teraz Dobra, ale on będzie gdzieś atakował. Trzeba zobaczyć, gdzie nam zaczną punkty zaraz spadać. Gdzie jest C? Tutaj obok, to nabijajmy C. W B nam bardzo szybko spadają punkty, to oznacza... Nic.
Wróg przejął A.
Dobrze, tam spojrzałem. Wystarczy, że te dwa punkty utrzymamy i zaraz mamy wygraną.
Wygrywamy to starcie. Nie odpuszczaj, pilocie.
No, tu łazi jakiś tytan ich. B tracimy bardzo szybko, czyli B przejęli. Ale to już, jeżeli przejmiemy C, chociaż tutaj dużo, dużo botów koło mnie. <laughs> Jeżeli mam być szczery, chociaż B przytrzymaliśmy. Zobaczcie. Było moje? Jestem tu sam. A odbijamy też.
Przeciwnik skapitulował.
Dobra.
Dobra robota.
Wygraliśmy. Ja nie lubię tych podpalaczy. No ale i tak wygraliśmy, więc. Co prawda nie zapobiegniemy ich ucieczce, bo mają przewagę w tytanach, ale tak czy siak ładny, szybki meczyk. Ładnie poszło. Myślę, że jakiegoś skilla też pokazałem, jak zwykle niestety kiepskie miejsce przed, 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 przed ostatnie w połowie gdzieś tam. No ale widzicie, no najwięcej punktów się tutaj dostaje za obronę, no i dzięki temu tam ludzie są ode mnie lepsi. No i też na końcu siedziałem zamiast przejmować dalej, żeby na pewno to wygrać. No i też nie gram moimi ulubionymi tytanami, więc jakoś ta walka mi innymi nie idzie. Ale dzięki temu możemy sobie poobserwować walkę innych rodzajów tytanów, gdzie ludzie to ogarniają lepiej ode mnie. Uciekli, więc dostaną dodatkowe punkty za to. A. Co tym razem ta mapa półmiejska. Też bardzo fajna, bardzo ją lubię.
Skupcie się, walczcie i wygrajcie.
To jest bardzo fajny most.
Przejąć i utrzymać oznaczone cele.
Na samym środku mapy jest most, który jest właśnie takim punktem do przejęcia. I osobiście bardzo jego lubię bronić, bo jest dość łatwy <laughs> do obronienia.
Wróg przejął A.
W sumie chyba tak zrobię, że właśnie będę go bronił. Zobaczymy, czy mi się uda zrobić to tak jak zawsze. A, zajął już moje miejsce.
Przejęto B.
To idziemy stąd.
C przejęty.
Daj, wypatrzył mnie pierwszy. Ale zapłacił za to też życiem. Dobra, gdzie by tu lecieć? B i C mamy przejęte, więc A trzeba byłoby się zająć. What the fuck, na trzech wyszedłem?
Dwóch mniej.
Się nie robi.
B wzmocniony.
Przecież to ze stresu ja tu zginę.
C wzmocniony.
Kurde!
Dobra robota.
Ja jestem we samej ich bazie. Ja pierdolę, co to jest? Co to się dzieje?
Mamy pełną kontrolę.
Czemu mam takie problemy ze złażeniem? Dobra, oni nam zaraz coś odbiją.
Przejął B.
Ja tu zostanę, żeby to nabić do końca. To jest A, tak? Będzie razy dwa.
A wzmocniony.
Dobra, dostaliśmy punkty na wieżyczkę, więc ją ustawmy.
Świetna robota.
Tak, żeby tutaj to broniło. I lećmy stąd.
Wróg wzmocnił B. Przejmijcie go.
Musimy właśnie teraz lecieć na B.
Przewiduję, że odniesiemy zdecydowane zwycięstwo.
No mam nadzieję, że tak będzie.
Mamy pełną kontrolę. Tytan jest gotowy.
No i tutaj zaraz będzie naprawdę niezła rzeź tytanami. Chociaż ja przy obronach bardzo nie lubię używać tytanów, bo tytany nas ograniczają.
Przejął C.
C przejęli, czyli znowu... Nie, to jest nasz punkt, z którego my startowaliśmy.
B wzmocniony. Dobra robota. Przygotować się na zrzut tytana.
No niech leci tytan też. Może go poużywam po prostu do bronienia tego punktu. Niech tu siedzi i broni. Niech włączy mu się tryb strażniczy, a ja lecę na C. Uwielbiam po prostu te linki, naprawdę.
Wróg wzmocnił C.
To jest...
Przejmijcie go.
No A przejmują niestety też. A my zajmiemy się teraz C. Ty, typie masz.
Wróg przejął A.
Oj, tytana tu mają, kuźwa. No, że nie przyszedłem z niczym. Wow! <laughs> Prawie się udało, prawie się udało. B nie przejmą, tam mój tytan dzielnie stoi, broni. Dobra, ale gdzie za? C raczej nie przejmiemy, za bardzo się tam zabunkrowali. A trzeba odbić i wygramy to.
Mamy znaczną przewagę w tym starciu. Czas je skończyć, pilocie.
Też mój tytan chyba właśnie zjebał sprawę.
Przejęto A.
A niech tam zawsze przeszkadza, nie?
Uwaga, tryb defensywny. Tytany w pobliżu.
Zniszczyli mi tytana, no trudno.
Przejął B.
Wieżyczki mojej też już tu nie ma. B przejmują.
A wzmocniony.
No, wzmocniliśmy A.
Świetna robota.
Lećmy stąd. No i teraz to A sobie tu będzie troszeczkę spadało powoli. No ale trudno, musi, nie możemy zakończyć na innym wzmocnieniu.
Wróg wzmocnił B.
Musimy mieć też drugie wzmocnienie. Oni mają przy... O kurwa, jaką oni mają przewagę w tytanach, ale daliśmy dupy. To ani B, ani A nie odbijemy, nie ma szans. Też może. Nie wiem. Może się uda tutaj to odbić, chociaż A też odbijają.
Wróg przejął pełną kontrolę.
Kurwa.
Wróg przejmowanie C.
Kuźwa. Ilu ich tu siedzi? No to daliśmy dupy na koniec. Z tego oni mają tych tytanów. Naprawdę, naprawdę. Tak jak mają taką przewagę, jak tutaj widzicie, to jest prawie do prze... to jest do przegrania, no. I do tego mają wszystkie trzy punkty przejęte, wszystkie...
Wróg wzmocnił A. Przejmijcie go.
Tak, mój zes. No ten karabin nie nadaje się na średni dystans, jest lepszy na bliski kontakt. Dobra, chodźmy, zajmiemy się też obstrzelaniem tego tytana. Kuźwa, nie trafiłem.
Zdejmij tego tytana.
Obym spadł poza. Jest gites. Jezus, nie, nie w tą stronę. Myślałem, że on w lewo idzie. Już teraz baterię ma, cholera, jedna z powrotem.
Przejęto B.
Dobra, B mamy. A tu już jest do przegrania niestety wszystko.
Przejmowanie A. Pilocie, twój tytan jest gotowy. Możesz go przyzwać. Przygotować przegrywamy, ale wciąż możemy odrobić straty i wygrać. Skupcie się.
<laughs> Uwielbiam to! O! Szkoda.
Wróg przejął A.
No, to już jest nie do wygrania.
Namierzam pilota rozszczepiaczem.
Mało brakowało, a wygralibyśmy to starcie, pilocie.
Wiem. Nie zawsze się wygrywa, no taka prawda.
No a teraz my mamy przewagę, więc spokojnie się ewakuujemy, więc e, to jest śmieszne, że jak się ewakuujecie i będziecie mieli udaną ewakuację, to punktowo wychodzicie, jakbyście wygrali. Tak czy siak.
Statek ewakuacyjny dotarł. Jest twoją jedyną szansą na przeżycie.
Dziękuję.
Tryb podążaj. Tryb strażniczy aktywny.
Już nic nam nie zrobią. Musieliby mieć kilka tytanów, żeby rozwalić ten statek. Albo przynajmniej dwa tytany z pełnymi rdzeniami. Więc mimo iż jest to, niż się ewakuowaliśmy, zresztą możecie teraz właśnie zobaczyć, jak to fajnie wygląda, jak się teleportujecie, to tak naprawdę dostajemy tak samo punkty na samym końcu, po prostu zamiast premii za zwycięstwo dostajemy premię za ewakuację, więc wychodzi na to samo, jeżeli jest udana ewakuacja, no. No i jak zwykle mnie rozłączyło. Dobra. Kolejna obrona umocnień.
Skupcie się, walczcie i wygrajcie.
Spoko. A, czekajcie, bo ja miałem coś nowego, ale chyba nie chcę tych nowych ulepszeń.
Przejąć i utrzymać oznaczone cele.
Wydaje mi się, że wieżyczka jest lepsza. Tylko że na tej mapie zawsze się gubię, zawsze się gubię.
Przejął A.
Jakoś totalnie jej nie...
C przejęty.
To jest bardzo ciężki punkt do obrony. Więc będziemy się tu zaraz naprawdę ostro napieprzali z nimi.
Wróg wzmocnił A.
No, shit, zapomniałem, że jeszcze tutaj z lewej mogą zajść. Myślałem, że tutaj po lewej jestem czysty.
Wróg przejął B. Wróg wzmocnił B. Przejmijcie go.
Ja pierdolę, ich tam jest. O, mina! Nie! Nie! Idź stąd! Idź stąd! Kurwa, gdzie oni są?
Wróg przejął pełną kontrolę. Przejmowanie B.
Jest tu jeszcze gdzieś kleszcz. A to nie nasze kleszcze. No nasze kleszcze? Kurw. Nasze, nie nasze, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. A.
Przejęto B. Wróg wzmocnił C. Przejmijcie go.
Kleszcze są bardzo chamskim.
Przejęto A.
Dobra, mamy B. Gdzie jest C? A, C. C jest tam. Wracam do C.
B wzmocniony. Dobra robota.
Więc niech tutaj zostanie sobie ten koleś z tym. My tutaj gdzieś spotkamy zaraz kogoś, bo zawsze tak jest. Cześć.
Wciąż mamy szansę wygrać. Walczcie. A wzmocniony. Świetna robota.
B nam odbijają ten papało.
Wróg przejął C przejęty. Pilocie, za chwilę otrzymasz Tytana. Walcz dalej.
Okej, rozstawmy tutaj.
C wzmocniony. Dobra robota.
A. No jest, rozstawiłem dobrze. Mamy tytana, możliwość przyzwania. Gdzie jest kurde ten wrogi tytan?
Przygotować się na zrzut Tytana. Wróg wzmocnił B.
Jej, rozwalił mnie. Prawie linki użyłem. Gdzie jest mój tytan? Naprawdę, wrzuciło mnie tutaj?
Atakuję.
Zniszcz tam. Wróg przejął A.
No, przynajmniej baterię wyjąłem. Może jej nie zdejmie.
Wejście w tryb. Przyjęłam. Podążam za...
Wróg przejął C.
No, zniszczą mi tytana.
Uwaga, walka z licznymi tytanami.
Mają przewa...
Wróg wzmocnił A.
No wiem, że masz prze... mają przewagę, no.
B wzmocniony. Dobra robota.
Przecież widzę to. Jak dostajesz w dupę. Nic z tym nie zrobię. Tak jesteś już tak uszkodzony, że nie będę do ciebie wchodził, bo jesteś na hita. Zastanawiam, czy te moje wieżyczki strażnicze działają, jeżeli ja ginę. Ej, tu jest bateria, jakbym ją zabrał, to opada, więc... Dawaj, masz baterię do środka.
Czekam na rozkazy.
Jak mamy baterię, to już możemy z tym łazić.
C przejęty. Wróg przejął B.
Też nie ukrywam, że to się dość szybko... No naprawdę, weźcie coś odbijcie, typy, no. Ludzie.
Zacięta potyczka. Wciąż możemy ją wygrać.
Nie wygramy jej, mam debilny skład.
Wróg wzmocnił B. Przejmijcie go.
Bo ja też jestem debilny, <laughs> jakby nie było. Wiecie, jak to jest z tymi emocjami. Wszystkie lampki na czerwono mi lecą. Dobra, że ad-, odbijają. No teraz możemy albo bronić.
C wzmocniony. Dobra robota.
Powinniśmy w zasadzie tutaj siedzieć i bronić, jeżeli chcę to wygrać.
Przejął A.
Weźmy jeszcze wieżyczkę, rozstawmy. A nie mam wieżyczki.
Laser gotowy. Aktywuję rdzeń lasera.
Przejmowanie C.
Atak wrogiego pilota.
Dobra, przynajmniej zjechaliśmy jego.
Wróg wzmocnił A.
<laughs> B S I, C, A, wszystko. A. Dobra, to będzie też znowu sromotna porażka, no ale...
Wróg przejął pełną kontrolę.
Mają bardzo dużo tytanów. Kurde, ja nie wiem, jak te teamy czasem to robią. Muszę jakoś na, naraz zrzucać, ja nie wiem, jak to działa. Znaczy tak, no to trzeba razem zrzucać tytany. Wtedy to jest na, naprawdę bardzo mocny tryb. Cześć.
Przejęto B.
Ja i zginąłem znowu. <laughs> Nic to nie dało, bo on teraz sobie weźmie baterię i znowu ją wrzuci do środka.
Jeszcze nie przegraliśmy. Wciąż możemy wygrać.
Nie, to już nie możemy wygrać. To jest przegrana, to jest klops. To jest zło.
C przejęty.
W sumie to nie ma już co tak walczyć nawet za bardzo. Też tutaj się nie popisałem niczym.
Wróg przejął B.
No mówię, ja tej mapy jakoś tak nie ogarniam mentalnie. Spider-Man! Spider-Man!
C wzmocniony. Dobra, pokonali nas. Droga do zwycięstwa bywa wyboista.
Aj, trafił. Ale zabawa była. <laughs> Dobra, poobserwujmy sobie jakieś tam widoki. Może będzie gdzieś coś ciekawego. Ten Legion genialnie wygląda, ale jego nim w ogóle nie umiem się poruszać jeszcze. Jeszcze muszę zagrać sobie albo te mecze, czy coś, nauczyć się nim po prostu poruszać. Nie umiem go wykorzystać w ogóle. Właściwie. Zawsze ginę, tak jakby to była jakaś szmaciana lalka. A widziałem, że niektórzy piloci bardzo dobrze nim umieją się posługiwać. Są w stanie właśnie zniszczyć kilka tytanów, nawet e, bez większego tam... Oj.